Niech ziemię polewa. Jeśli jeszcze na ziemi są edeńskie drzewa, niech rosną, to jesienią człowiek owoc zbierze.
Co nam król rozkaże?
Obejrzeć trzeba koła w wiekowym zegarze, krwią dziecięcia namaścić kwichty i sprężyny. Niech nam bije wyraźne lata, dnie, godziny. Przynieście go, postawcie. Co, czy nie zepsuty?
Królu, wiek XIX uderzył.
Niech liczy lata, może ten, co za obłokiem gromy ciska, chcąc wesprzeć jaki ziemski naród, może ukradł szatanom dzień jeden, godzinę, więc się o nią upomnę u Boga lub buntowną chorągwiew rozwinę. We mnie i w przyrodzeniu zgwałconym ma wroga. Mefistofelu, przyszła do działania pora, wybierz jaką igraszkę wśród ziemskiej czeredy.
Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniem. Zmówię ją za ów naród, dziś pierwszy dzień wieku.
Krzyczą na ciebie, że ludziom zasłaniasz.
Dziś mamy prawo stwarzać królów i nędzarzy na całą rzekę stuletniego cieku. Więc temu narodowi stwórzmy dygnitarzy, aby nimi zapychał każdą rządu dziurę.
Dobra rada, stańcie kołem, stwarzajmy ludzi do rządu, zawołajcie czarownicę.
Rzucić do kotła diament. Diament w ogniu topnieje. Wylać sekretny atrament z Talleyranda kałamarza, co w niewidzialność blednieje od okularów rozsądku. I tąć w kocioł!